Wróćmy raz jeszcze na chwilę do pionków, ponieważ poznałeś już co prawda podstawy zasad wykonywania ruchów przez pionki, ale istnieje jeszcze pewna jedna zasada, która w praktyce jest stosowana rzadko, ale mimo wszystko należy ją oczywiście znać, pamiętać i wiedzieć, kiedy można ją zastosować, ponieważ niekiedy może się okazać, że to właśnie taki manewr pomoże uratować partię lub coś w niej zyskać. Powiedzmy, że w tej chwili mamy ruch białych i wyobraźmy sobie, że białe postanowiły zagrać o jedno pole w ten sposób. Jaka jest możliwość czarnych? Jak z pewnością pamiętasz, pionki biją na skos. No a zatem czarny pionek może pobić na skos w tenże oto sposób, zgodnie ze strzałką, białego pionka. Tak by było, gdyby białe zagrały swoim pionkiem w pierwszym ruchu o jedno pole. A wyobraźmy sobie, że białe grają nie o jedno, a aż o dwa pola. W końcu mają taką możliwość. Co w tej sytuacji? Pozornie wydawać by się mogło, że czarne nie mają możliwości pobicia tego pionka, no bo w jaki sposób? Przecież pionek bije tylko na skos. Widzieliśmy jednak, że gdyby biały pionek zagrał nie o dwa pola, a o jedno, wówczas bicie byłoby możliwe. I oto dochodzimy do sedna sprawy. W tej sytuacji i tylko w tej, jeżeli biały pionek poszedł o dwa pola, ale jednocześnie przeszedł przez pole, na którym mógłby być zbity, gdyby poszedł o jedno pole, to wówczas czarne mogą tak czy siak tego pionka pobić w taki sposób, jak gdyby poszedł on o jedno pole. Nazywa się taki manewr biciem w przelocie. A zatem spójrzmy raz jeszcze. Cofnijmy się do pozycji wyjściowej. Białe grają o dwa pola, a czarne biją tego pionka tak, jak gdyby on poszedł o zaledwie jedno pole. Spójrzmy raz jeszcze. Załóżmy, idzie ten pionek o jedno pole, następuje bicie w zwykły sposób. Pionek idzie o dwa pola i również może być zbity, tak jak gdyby poszedł o jedno pole. Czarne biją w przelocie. Istnieje też tutaj jedna taka zasada, kiedy można bicie w przelocie wykonać. Przypuśćmy, że czarne nie zdecydowałyby się od razu pobić tego pionka w przelocie, tuż po tym jak on poszedł dwa pola, tylko na przykład podciągnęłyby swojego króla. Białe robią to samo i co się okazuje, że teraz bić w przelocie już nie można. Zapamiętaj koniecznie, bicie w przelocie jest możliwe tylko i wyłącznie tuż po tym, kiedy białe zagrały pionkiem o dwa pola. Tylko wtedy bić w przelocie można. Jeżeli tego się nie zrobi od razu, no to wówczas taka szansa już przepada i w dalszej części gry bić w przelocie już nie możemy.
Powtórzmy raz jeszcze. Białe grają pionkiem o jedno pole, klasyczne bicie. Białe grają pionkiem o dwa pola, wówczas czarne korzystają z bicia w przelocie i biją tego pionka w taki sposób, jak gdyby poszedł on nie o dwa, a o jedno pole. I o czym należy pamiętać, bić w przelocie trzeba natychmiast, ponieważ jeżeli będzie się chciało to zrobić za dwa czy trzy ruchy później, no to niestety później takiej możliwości już nie ma.